Zostawcie suba, widzowie.
Ale tak, bo tylko chodzi mi o to, że kurwa
Kto jeszcze nie ma? No dobra, moja opinia, uwaga, uwaga, moja opinia. Po zapoznaniu się z materiałem holakowym uważam następująco. Bardzo nieładnie się wszyscy zachowali, wszyscy. Yy, bardzo brzydkie zachowania. Jeśli to, co mówi Holak, jest prawdą, to bardzo nieładnie się tutaj yy, w ekipie zachowali, bo to, że wiecie, bo to, że... Bo, no kurwa, no wiesz, to, że yy, oni, to, że oni tam, nie wiem, zwalczają, kurwa, jakiegoś tutaj, nie wiem, szachistę czy kogoś innego, kto się pojawia na platformie. Jestem to w, jakiś, w jakimś stanie, w jakiś sposób zrozumieć, jestem w stanie w jakiś sposób to zrozumieć. Pomimo, że ja nie uważam tak samo, bo jak, nie wiem, pojawia się ktoś na YouTubie czy coś, to, to chuj, to się pojawia. Jak ktoś ma więcej widzów, to ja mam w to wypierdolone. Ale jest to niefajne, jest to, nie, jest to, jest to takie, jest to trochę toksyczne, nie? Bo jeśli ty cały czas musisz myśleć o tym, jeśli musisz cały czas myśleć o tym, czy ktoś się pojawi, czy ktoś nie ma za dużo widzów, jakby mu przeszkodzić, to jest taki syndrom, kurwa, sąsiada, który cię podpierdala do skarbówki, jak sobie kupisz nowy samochód. Więc no, ja rozumiem, że ludzie tak działają, ja tego nie popieram. Nie jest to, nie jest to coś, o czym bym nie myślał, że tak może być. O, bo w wielu tutaj, w wielu tutaj sekcjach YouTube'a, Twitcha czy coś, to ludzie tak właśnie działają. Mi by się nie chciało akurat wieść takiego toksycznego życia, ale chuj. Jestem w stanie to zrozumieć. Jestem nawet w stanie zrozumieć, bo jestem w stanie to zrozumieć, że na konfie wśród kolegów, jeśli na przykład działamy tak, że musimy patrzeć, kurwa, kto ma więcej widzów czy nie, to jak się wybija taki multi, to piszemy jakieś głupoty. Może nie tyle, że zgadzam się, kurwa, z treścią tych głupot, na zasadzie, że wyrucham mu dziewczynę, no kurwa, jest to chujowe strasznie, jest to mega strasznie chujowe, ale że jakieś głupoty się pisze, nie? Yy, więc no, czasem się z kogoś bekę kręci czy coś. No akurat tego, że kurwa ktoś komuś dziewczynę wyrucha, to tak jest mega średnie. No ale chuj, jest to jakaś tam zamknięta grupa, wiesz, nie wiem, co to miało na celu, bo to też jest takie powyrywane z kontekstu. No chuj, zostało napisane, jest to mega, jest to mega błazenada. Co tam jeszcze dalej było? A, a więc tak jak ogólnie jestem w stanie zrozumieć, jak, że oni tak kurwa niekoniecznie dobrze traktują ludzi, którzy nie są z nimi, jestem w stanie to zrozumieć. Po prostu trzymamy się razem, res-, resztę pierdolić. Jestem w stanie to zrozumieć. Ale ja naprawdę nie jestem w stanie zrozumieć, yy, jeśli jest to oczywiście prawdą, że oni się kurwa między sobą tak źle traktują. Bo kurwa, no nie jestem w stanie tego zrozumieć. Naprawdę nie jestem w stanie tego zrozumieć. I to tylko pokazuje, kurwa, że albo oni są niedojrzali, jeśli to jest prawda oczywiście, że są albo mega niedojrzali, albo są spierdoleni na łeb. Więc no. Bo ja na przykład, ja na przykład sobie, kurwa, nie wiem, nie odezwać się do kolegi, który jest w szpitalu, jeśli to jest oczywiście prawda. Nie wiem, nie pójść porozmawiać ze swoimi kolegami. No kurwa, wiecie, mieszkamy razem, no jak, kurwa, no, no średniawa, nie? Zobacz tylko, co Xayoo mówił o Rafonie, Xayoo Rafon. Więc to, że oni źle traktują obcych, może być to bardziej chujowe bądź mniej chujowe, ale że siebie nawzajem traktują chujowo i tak strasznie kurwa plastikowo, no to to już jest przykre i, yy, i tyle. Więc no.
Też jest pytanie, na ile na przykład historie, które Holak przedstawia, są prawdziwe, a na ile po prostu są grupą dziesięciu toksycznych, wiecie, w takich kontrolowanych warunkach, nie? Bo jak ja, nie wiem, Rafałowi powiem, rucham ci matkę, mi powie, rucham ci matkę i każdy ma to w chuju, to jest inaczej niż jak mu powiem, rucham ci matkę, mu się zrobi przykro. Więc no, więc też istnieje taka szansa, że tam po prostu wszyscy dla siebie byli toksyczni, a Holak wyszedł z grupy i powiedział, no oni byli na mnie toksyczni. Chuj, że ty byłeś, kurwa, przez trzy lata toksyczny. Oni się tam do co najmniej pięćdziesiąt procent zarzutów przyznali jak coś. No ale bo, bo, bo kurwa, bo tak szczerze, bo dla mnie, ym, no ja ci powiem tak, no dla mnie nie jest to dziwne, kurwa, nie? Nie jest to dla mnie w ogóle dziwne. Spoko, blokują się, blokują się nawzajem, nie chcą ni- nikogo dopuścić do korytka. Spoko, jestem w stanie to zrozumieć. Ja bym tak nie robił, jestem w stanie to zrozumieć. Najbardziej mnie dziwi, że oni dla siebie są, kurwa, takimi chujkami z tego, co on mówi. Gdzie to niby, kurwa, jest? O.
No, to chłopy.
Ja pierdolę. Ty, czy Rafonix powiedział, że y, zaplanowaliśmy streama na jego powrót? Czy nie?
No ja już mówiłem, kurwa, nie wiem, co on powiedział, ale ja tego streama planowałem chyba z dwa tygodnie.
Ale co mam streamów nie robić?
Stary, to nie ma znaczenia. Jakby nie powiedział tego. Więc tak, Marcin, masz urojenia. Ty generalnie masz urojenia. Skoro myślisz, że dalej coś możesz kurwa zarobić w internecie. Nie wiem, kto ci tam zaproponował Freak Fighta, ale biada mu, bo się nie opłacisz. Niestety, ale jak chcesz zarabiać w internecie, to powinieneś robić rzeczy, które interesują publikę, a publiki nie za bardzo interesuje to po pierwszym zdjęciu, bo drugie już się tak dobrze nie sprzeda, że masz dziecko to A i dwa, że kiedyś byłeś popularny, więc zacznij robić rzeczy śmieszne.
Rafonik Instagram. Dobra, kurwa. Tutaj, <laughs> to kurwa... Uwaga, widzowie! Ogłaszam wielką wojnę influencerów. Zobaczymy, co się... Zobaczymy, co się tam dalej ten... Zobaczymy, co się tam dalej wydarzy. Ale dalej będę mówić, że mam urojenia. Widzowie, wy nie wiecie, jak działa ten brudny świat. Wielokrotnie chciałem wam wytłumaczyć, ale się nie dało, bo zawsze komentarze odklejone.
Wybrany przez Xayoo do tego, bym z Popem zrobił streama I R L w dzień powrotu Rafona i Pajaloka. Głównie Rafona, bo jego obawialiśmy się w tamtym momencie bardziej, żeby zabrać mu widzów, żeby nie miał widzów na powrót.
Okej, no to to ja to słyszałem.
I w zasadzie pomysł jak najbardziej się udał. Potem stale
No chuj, kurwa. Miejmy nadzieję, że tu jakieś tutaj game changery jeszcze będą. No kurwa, Xayoo Industries, jesteście toksyczni i chuj. Kochajcie siebie nawzajem, nie macie nikogo poza sobą. Tak trzeba myśleć. Wasi najbliżsi, kurwa, przyjaciele powinni być najbliższymi przyjaciółmi, a nie jakaś, kurwa, y, jakiś wyścig szczurów, kto, kurwa, będzie miał więcej widzów, czy kto może kiedy streamować. Kurwa, jak Rafał, jak Rafał by miał teraz pięćdziesiąt tysięcy tych oglądających na live, to ja bym był pierwszą osobą, która by mu przyszła i pogratulowała. Zresztą ja pamiętam, była taka akcja, jak streamowaliśmy na Facebooku i Taku strasznie się, kurwa, wyleciał w kosmos po prostu Taku. No i ja chyba miałem, nie wiem, tam z dwanaście tysięcy widzów, on miał czternaście. I ludzie mi przychodzą pisać, ha, jak się czujesz z tym, kurwa, że Taku ma więcej widzów od ciebie. Kurwa, zajebiście się czułem.
Yy, bo uważam, że jest mega gościem i, i, i życzę mu jak najlepiej. A tyle, jak kogoś kurwa wolą oglądać bardziej ode mnie, to mam to totalnie w piździe, stary. Więc ja, ja jestem zawsze pierwszą, ja jestem zawsze pierwszą osobą, która koledze pogratuluje. Owszem, śmieję się kurwa z kolegami, czasami się z nimi kłócę. Ostatnio z Graczolem byłem, znaczy może nie tyle, że pokłócony, tylko nie gadaliśmy przez kurwa w chuj miesięcy, ale nikt kurwa na nikogo storek czy filmów nie nagrywał, nie? Bo ja koniec końców, nawet jakbym z nim nie gadał, pomimo że ostatnio zaczęliśmy gadać parę dni temu, był zresztą na moich urodzinach, to kurwa jakby mu się coś działo, czy jakbym mógł mu w jakiś sposób pomóc, to bym był pierwszą osobą, żeby to zrobić. Czy mam nadal dobry kontakt z Japczanem? Yy, no nie mam z nim kontaktu, tak prawdę powiedziawszy, bo on, bo jak mieli, my najpierw walczyliśmy i potem ja walczyłem z Xayoo, to w sumie po walce z Xayoo to w ogóle ze mną nie gadał, także się nie widzieliśmy, ani nie gadaliśmy ze sobą, ale jak dzisiaj widziałem, że ten film jest, że ten film jest na, na YouTubie, to ja do niego zadzwoniłem i mówię, co tam, jak się czujesz? No bo chuj, ja lubię Japczana, to się go zapytałem, jak się czujesz, bo ja tego filmu nie oglądałem jeszcze wtedy, tam z dwie minuty widziałem. To mówi, no, że tam kurwa mówił na mnie, że on się do tego odniesie i tyle. Więc tyle, po prostu tak zadzwoniłem się zapytać, jak się czuje. Pokręcił się przy tobie, jak miał korzyść. Kurwa, stary. No nie wiem, chyba nie. Po prostu, po prostu uważam, że nie wiem, po tej walce majowej był na wakacjach chyba w Chorwacji czy coś. Znaczy rozmawiałem z nim dwa razy przez telefon, żeby nie było, bo zadzwoniłem i się go zapytałem, co tam u niego. Ale no tyle, no, powiedział, że był na wakacjach w Chorwacji, czy chyba w Chorwacji, więc no. Kurwa, wiesz, my też nie jesteśmy braćmi, nie? Że musimy mieć kontakt codzienny. Mandzio Twitter sporo mówi. Zobaczmy Twitter. Kurwa, no mnie, mnie nie dziwią takie rzeczy. Dobra. Mandzio napisał. Ciężko nie wierzyć w niektóre ze słów Holaka, jak samemu byłem jebany miesiącami przez Japczana, gdzie otwarcie mówił, że mnie strasznie nie lubi. Nawet Suchara czy Xayoo po drodze pytałem, co takiego mu zrobiłem. Lecz na konfie Fame dowiedziałem, dowiedziałem się co. Miałem więcej widzów, więc. A że Holak się ze, ze mnie też napierdalał, no jak całe Xayoo Industries, miałem dwunastu lat, żeby o to płakać. Żal mi o to, że chłop otwarcie mówi, że go wkurwiam i mnie nie lubi, a I R L spuszcza głowę i mówi, że to z powodu cyferek. Tyle ode mnie. Czekam na skrót od N J N o, dla drugiej strony. A Holaka nie znam. Mieliśmy razem coś robić, lecz choroba go dowaliła. Zawsze jednak był miły, wyciągnął rękę, nawet jak szurałem po dnie. Mam nadzieję, że będzie u niego lepiej, bo wobec mnie był bardzo przyzwoity. Należało mi... Aha, że tu więc, aha. Należało mnie jebać, by dać nagonkę wśród widzów. Żałuję, że wtedy miałem psychę... Żałuję, że wtedy miałem psychę, aby się dopasować w momencie, kiedy ktoś sobie robi zjebania ciebie mema, mimo że jedyne zastrzeżenia, jakie ma, to liczby. T T V to w chuj toxic platforma, ja cieszę się, że ostatnio udaje się, udaje się takim osobom jak Multi czy całe Y F L, które pokazują, że można z kogoś się pośmiać, lecz nadal mieć szacunek do tej osoby. Jest cienka granica pomiędzy bycia wrednym chujem ku ucieszy widzów, a satyrycznym jechaniem po kimś dla mema, co każdy rozumie. Okej. Yy, No spoko, są to jego przemyślenia, więc muszą być prawdziwe, bo to jego uczucia. Yy, więc jak piszę o sobie, no to pewnie tak jest. <laughs> To czyli ma... Kurwa, ale czemu wy, wy na, na, wyciągacie rzeczy z kurwa z kontekstu? Nie, ja się nie czuję wykorzystany przy, przez Japczana czy coś i, i tyle. Czasami ze sobą coś zagramy, czasami ktoś do kogoś zadzwoni, spokojnie. No tak jak mówię, jesteście kurwa toksyczni dla siebie, więc tutaj duży minus. I tyle mam do powiedzenia. Akurat Multi, Multi i Mergani, dla mnie to taka kurwa para yy, dwóch youtuberów, dwóch youtuberów obecnie, czy tam streamerów. Oni zawsze kurwa ze sobą, ze sobą byli. Nie wiem, już kurwa z dziesięć lat to będzie. Zawsze był Multi, był Mergani. Mergani coś tam rapował, yy, znaczy Multi coś tam rapował, Mergani nigdy złego, kurwa całe życie się trzymają. To jest jak jeden do jeden. Po prostu są ziomkami, więc ja na przykład lubię, ja lubię takiej, takich ludzi yy, i też mam dobrą opinię o takich ludziach. Jak widzę, że na przykład ktoś ma kurwa przyjaciela od piętnastu lat i wiesz, czasami pewnie było chujowo i się pewnie pokłócili się, potem musieli pogodzić i wiesz, ale nigdy nie było dymów, nie? Yy, warszawski Koks to też jest tak, o zobaczmy tu Mergani.
Widziałeś screening Holaka? Zaraz sprawdzę. Takie na klacie się zakłada i to mierzy puls i dokładnie ilość spalanych kalorii. No i idzie zobaczyć, czy ktoś trenował, czy ktoś nie trenował według tego, nie?
No w sumie racja.
I nikt, nikt by nie musiał siedzieć w domu, bo raczej, wiesz, spacer tam nie, nie, nie wyskoczyłoby tyle. Holak A M G. Nie no, Young Multas ma problem dziesięć ka widzów zrobić.
Oho.
Jaki pet? Normalnie bym mu wyruchał dziewczynę za bycie takim szmaciarzem, ale znów wróci na podium.
O kurwa.
What the fuck?
What the fuck?
Brudy są wyciągane.
Zobaczymy co jeszcze.
Nie no, to wychodzi na to, że ruchacz matki Lukiego to nie musi być Xayoo, tak?
Ale...
Bo to tylko jest podobne ze zdjęcia.
No tak, tak.
Ale no nie no, to Japczan na pewno nie wyzywał Multiego. Nie no, ja się nie będę wypowiadał, bo... Ja się nie będę wypowiadał, bo to się Multi do tego będzie odnosił. Zobaczymy, jakie zostaną wyciągnięte następne brudy.
Więc no, no nie wiem. Nie no, kurwa, uważam, że to jest, ten akurat to, co Xayoo napisał, to uważam, że to jest idiotyczny, poidiotyczny komentarz rzucony na konfie przyjaciół. O. Więc no, czy jak kiedyś na konfie komuś napisałem, żebym komuś dziewczynę wyruchał? Nie, bo Sandra by się wkurwiła. <laughs> Nie no, ale wiecie, no, no nie wiem, no. Dla mnie to takie jest jeszcze... Znaczy, inaczej, i tak uważam, i tak uważam, że Holaka zasypią. Holaka zasypią, nieważne co by się działo. Ich jest piętnastu, mają więcej widzów. Już pomimo tego, że taka tendencja mogłaby się wydawać jest negatywna w stosunku do nich, to oni i tak go zasypią, bo ich jest więcej. Nikt jest więcej, za miesiąc nikt o tym nie będzie pamiętał, ale budzi to niebezpieczny precedens w postaci, kurwa, że piwnicę zalała woda. I wypompowałeś tą wodę, ale chuj wie co z fundamentami. Nie mówię, że teraz, ale kurwa ten dom może się posypać, jak takie, jak takie rzeczy dalej się będą yy, działy. Bo nie wiem, jutro kurwa odejdzie, nie wiem, Popo i też coś tam powie, no to już będzie kurwa ciężej, nie? No niech sobie ten, Niech sobie, niech sobie walczą, będziemy oglądać. Ważne, żebyś ty się nie zmienił i chuj zresztą. Kurwa, no ja właśnie nie mam dużo, kurwa, znajomych i kolegów. Mi ogólnie jest bardzo ciężko przekonać się do nowych ludzi. Bo pogadać mogę z każdym, nagrać mogę z kimś, kogo lubię, ale tak, żeby kurwa, żeby był kumplem, no to już jest ciężko, nie? Nie no, powiem tak, na miejscu Multiego bym się wkurwił w sumie, teraz tak pomyślałem. Nawet jak to jest była beka w, na, na grupce. Jak będzie jakiś screen, gdzie mi dziewczynę zwyzywali, to, to tego, kto to napisał, potrącę go samochodem. Jadę po prostu w niego z autem.
Zawi- Zawijamy ją na wejściu, cztery G na pięciu. Mam już paru fanów, pytają o mnie na Facebook. Mam też parę fanek, co by chciały, żebym wszedł znów. A ja tu pracuję, no i mogę nawet bez snu. Pokazali.